Czy wiesz, gdzie znajdują się mierniki kluczowe dla monitorowania strategii rozwoju województwa wielkopolskiego do dwa tysiące trzydziestego roku? Odpowiedź znajdziesz w systemie monitorowania rozwoju strateg na stronie strateg kropka stat kropka gov kropka pl. Na stronie głównej wybierz Strategie wojewódzkie. Następnie wybierz Strategia rozwoju województwa wielkopolskiego do dwa tysiące trzydziestego roku. Lata obowiązywania od dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące trzydziestego roku. Zapoznaj się z jej wynikami.